No, bandyta jeszcze idzie tutaj.
Tak, tak, tak.
Szatan, no.
Tak. Tak.
Ktoś zadzwonił na policję, przyjechała policja i mówi, że my nie dotrzymujemy się jakichś reguł, więc ja nie potrafiłem zrozumieć, jakich reguł my nie dotrzymujemy się. Zapytałem też policję, żeby nam wytłumaczyli, jakie dokładnie reguły nie zostały dotrzymane, skoro wszyscy mamy maski, skoro mamy też dystans, skoro mamy też specjalnie stworzone bilety, zostały zarezerwowane. Więc poprosiłem, żeby oni sami wytłumaczyli dla was, jakie reguły my przekroczyliśmy, że wymagane, zostawi, żebyście pozostawili natychmiast Kościół. So please explain us.
Um, ladies and gentlemen, this uh, gathering is unfortunately lawful, unlawful under the coronavirus regulations we have currently. You are not allowed to meet inside with this many people under law. At this moment in time, you need to go home. Failure to comply with this direction to leave and go to your home address ultimately could lead you to be fined two hundred pounds, or if you fail to give your details, to you being arrested. I suggest, ladies and gentlemen, though it is quite a, it is Good Friday and I appreciate you would like to worship, that this gathering is unlawful, so please may you leave the building now. Thank you.
Tyle co. Że dadzą mandaty wszystkim, jeżeli nie opuszczą Kościół. Więc
No to,
No masoneria.
to trudno, bo powiedzieli, żeby opuścić kościół, bo inaczej wszyscy otrzymamy mandaty. Co?
Dał mandaty.
dwieście funtów mandatu, jeżeli nie opuszczą Kościół.
To proszę, proszę wobec tego wyjść z kościoła, bo inaczej dwieście funtów każdy zapłaci mandat. Duchowo przyjmiemy Komunię Świętą. Tak. Ale przecież my mamy...
To trzeba wziąć ich imię i nazwisko i napisać skargę, bo jak to jest możliwe, żeby nam zabronić? Wszystko było według norm.
No tak, tak, oczywiście. Proszę, proszę szybko opuścić kościół. Proszę wyjść. Proszę wyjść, bo żeby nie... Proszę szybko opuścić kościół, bo dzwonią po więcej policji.
Uh,
No to teraz jest problem z jutro ze święconym.
No.
It's not until I think November.
No, będzie problem.
No, będzie problem.
To zobaczymy.
Ale to
Ja nie rozumiem, co my przekroczyliśmy, bo przecież wszystko było dotrzymane i maski były noszone, i, i wszyscy, dystans jest. I co oni nas, co oni nam powiedzieli, że my to nie dotrzymali.
Uh, seriously well as of the twelfth of April, you are allowed weddings up to fifteen people, and you're allowed funerals up to thirty. Yeah. And, and unfortunately, does not mean that. Once you get into May, the guidelines get quite hazy. They just say work and that's worship, but they haven't got a number on it because it's so far away. And that's right around the so obviously I only know the next step is but unfortunately you can't this
No to teraz jest problem z jutro ze święconym.
No.
It's not until I think November.
No, będzie problem.
No, będzie problem.
To zobaczymy.
Ale to
Ja nie rozumiem, co my przekroczyliśmy, bo przecież wszystko było dotrzymane i maski były noszone, i, i wszyscy, i dystans jest. I co oni nas, co oni nam powiedzieli, że my to nie dotrzymali.
Uh, seriously well As of the twelfth of April, you are allowed weddings up to fifteen people, and you're allowed funerals up to thirty. Yeah. And, and unfortunately, does not mean that. Once you get into May, the guidelines get quite hazy. They just say work and that's worship, but they haven't got a number on it because it's so far away. And that's right around the so obviously I only know the next step is but unfortunately, you can't this